Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry.
Zapraszamy dzisiaj do Jeżyckiego Kościoła.
Ale kościoła wojskowego.
Wojskowy kościół, czyli kościół garnizonowy, znajduje się przy ulicy Szamarzewskiego.
Na Szamarzewie.
Na Szamarzewie, tak, tak, Szama, ale wydaje mi się, że to Szamarzewo w większości nie kojarzy się z kościołem garnizonowym, tylko raczej niestety ze szpitalem.
Jak to się mówi? Tak. Niestety ze szpitalem.
My jednak będziemy dzisiaj mówić o kościele garnizonowym i nie tylko, ale zanim o tym powiemy, to znajdujemy się na Jeżycach, gdzie wokół patroni poznańscy organicznicy.
Tak, w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku, kiedy przemianowywano ulicę Poznania, kiedy w miejsce niemieckich wprowadzono polskich patronów, pewien firtel, mówiąc po naszemu Jeżyc, postanowiło przeznaczyć dla upamiętnienia wielkopolskich organiczników.
Tak. Tak.
Nie ma tutaj wprawdzie ulicy Karola Marcinkowskiego, bo jest centrum, natomiast stoimy przy ulicy księdza patrona Augustyna Szamarzewskiego.
Tak.
Yy, niedaleko jest ulica innego księdza, też patrona zresztą Związku Spółek Zarobkowych i Gospodarczych Piotra Wawrzyniaka, ale jest jeszcze trzeci patron, już nie duchowny, yy, oczywiście Maksymilian Jackowski, patron kółek rolniczych.
Księdza Piotr, tak. Te Piotra Wawrzyniaka. Już nie duchowny. <laughs>
Czyli ci trzej działacze gospodarczy, odgrywający ogromną rolę na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku, zostali upamiętnieni w jednym miejscu w Poznaniu.
Tak. dwudziestego wieku. Ponieważ kościół znajduje się przy ulicy Szamarzewskiego, troszkę o, o, o patronie ulicy. Otóż może nie wszyscy wiedzą, że zanim został księdzem, on się ożenił.
Ożenił się i przeżył traumę, bo dziecko, które urodziło się, yy, urodziło się dziecko, niestety matka przy połogu odeszła na drugą stronę życia.
Tak. Dziecko też zmarło.
Tak, i to była tak potworna trauma dla młodego yy, żonkosia, jeżeli tak można powiedzieć.
Tak. Wstąpił do seminarium.
Wstąpił do seminarium duchownego, został księdzem i zasłużonym działaczem gospodarczym. Podobnie zresztą było w przypadku zięcia generała Dezyderego Chłapowskiego, Jana Koźmiana.
Tak samo, tak.
Tak.
Koźmiana, tak. Augustyn Szamarzewski najwięcej działał w Środzie jako wikary i w Ostrowie, bardzo czczony.
Tak jest i tam jest bardzo czczony, tam jest bardzo szanowany i czczony.
No także w Ostrowie Wielkopolskim, gdzie był, gdzie był proboszczem.
No bo tam, tam zakończył życie, tak.
Chociaż przechodząc do Ostrowa raczej kopniaka w górę dostał, prawda?
To była celowa polityka ówczesnej władz kościelnych.
Ale, ale i tam zapisał się złotymi zgłoskami w tym Ostrowie Wielkopolskim. No i Na pewno postać, która ulicę w Poznaniu powinna mieć, ma ulicę, ale my dzisiaj wracamy za chwilę do tematu wojskowego, ale z pozycji kościoła.
I dodajmy tylko, że stoimy na tle właśnie pomniczka poświęconego postaci Augustyna Szamarzewskiego.
Pomnik, tak. To parafia nie tylko garnizonowa, ale i cywilna. To jest ciekawostka, prawda, księże pułkowniku?
No, dla was ciekawostka, u nas w ordynariacie polowym to normalne, że są parafie, które są i personalne, czyli wojskowe, i terytorialne, jak tutaj na Jeżycach w Poznaniu.
Bo ten kościół garnizonowy jest od czasów powojennych, kiedy z kościoła ewangelickiego stał się kościołem rzymskokatolickim, co poznać po emporach, prawda? Tak.
No to jeszcze pomówimy o tym kościele, bo on ma swój urok.
Tak właśnie, to, tak, to ma swój urok.
Tak.
Ale księże pułkowniku, od kiedy ksiądz jest tutaj kapelanem garnizonu Poznań? Tak można to powiedzieć?
Dokładnie tak. W dekrecie księdza biskupa Józefa Guzdka jest napisane kapelan garnizonu Poznań od pierwszego lipca dwa tysiące trzynastego roku.
Czy ten garnizon Poznań, on się kojarzy właściwie bardziej z lotnictwem jak z wojskami lądowymi, ale kościół jest i dla lotników, i dla wojsk lądowych.
No tak jak powiedziałem, kapelan garnizonu Poznań, czyli wszystkie, wszystkie
Wszystkie jednostki,
Wszystkie jednostki wojskowe, które tu...
rodzaje, tak, wszystkie formacje wojskowe mają swoje miejsce tutaj.
sam stopień podpułkownika. Kiedy ksiądz otrzymał ten stopień podpułkownika? Jak to jest z procedura dostania stopnia wojskowego dla kapelanów wojskowych?
Jaka jest procedura w tym przypadku?
Teraz ta procedura przebiega tak samo jak dla wszystkich oficerów. Ksiądz na przykład diecezjalny zgłasza się do księdza biskupa polowego. Gdy ten zgodzi się go przyjąć do ordynariatu polowego, ksiądz kapelan przechodzi kurs oficerski na Wyższej Szkole Oficerskiej na przykład we Wrocławiu i tam zostaje promowany później, jeżeli jest etat, na pierwszy stopień podporucznika. Kiedyś to było troszkę inaczej, bo zaczynało się od stopnia kapitana. No ja już zaczynałem od stopnia podporucznika i tak po kolei jak w wojsku się awansuje, doszedłem do stopnia podpułkownika.
Normalna kolej rzeczy.
Czyli najpierw się, jest się wyświęcany na księdza i potem dostaje się po wojskowemu w kość.
Tak, dokładnie. Tak, dokładnie. No, dokładnie.
<laughs> No.
I tu można by z księdzem wikarym moim porozmawiać, który w tamtym roku, półtorej roku temu skończył kurs oficerski i nie ma taryfy ulgowej. Okopywanie się, tworzenie okopów, strzelanie.
Maski włóż, maski
Dokładnie, dokładnie.
Normalne przeszkolenie.
zdejm.
No, no, normalne przeszkolenie, żeby wiedział, no, czym po prostu wojsko, wojsko pachnie.
Normalne przeszkolenie, tak. Sprawa jest o tyle istotna, Jacku, że y, dla osób cywilnych, że się tak wyrażę, czy cywilnych parafian, y, może to być pewne zaskoczenie, że kieruje parafią osoba jednocześnie nosząca mundur.
Tak.
Ale przecież to jest zupełnie naturalne, że w każdej armii, w każdym wojsku od początku istnienia tej, można powiedzieć, instytucji były dwie służby, które musiały być.
Tak jest. Służba zdrowia?
Służba zdrowia i duszpasterstwo.
Tak.
Niezależnie od wyznania, niezależnie od okoliczności.
Właśnie, właśnie, właśnie.
Zagrożenie zdrowia, zagrożenie życia, normalna sprawa.
My w tej chwili rozmawiamy z księdzem katolickim, rzymskokatolickim, ale tu trzeba powiedzieć, że duszpasterstwo obejmuje także inne wyznania w Polsce.
Tak.
Dokładnie.
I to właśnie. I na takich samych zasadach to się odbywa jak w kościele rzymskokatolickim. To jedna rzecz mnie tutaj ciekawi, Marek. Jak to się dzieje z tą miłością do wojska w wypadku? Bo ksiądz jest powołaniem, tak, ksiądz został księdzem i od razu drugie powołanie wojskowe. Proszę powiedzieć.
Czy to się łączy z zaciekawieniem, zainteresowaniem, ciągotką w tym kierunku?
Zaciekam zainteres właśnie
To się łączy, no to każdy z nas ma swoją drogę jakby do duszpasterstwa wojskowego.
Oczywiście.
To się z mlekiem matki gdzieś tam wyssało, z, z tym, co powiedział ojciec. Na przykład dla mnie, dla mnie takim przykładem był świętej pamięci ojciec, który nigdy złego słowa, a był w służbie zasadniczej, na temat wojska nie powiedział.
Tak.
Zawsze się o wojsku dobrze mówiło. No i gdzieś to tam zostało i gdzieś tam w głowie się e, kołatało, że no być może i księdzem, i w mundurze tym księdzem by można zostać.
Tak, tak.
Dlatego zostałem kapelanem wojskowym w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku.
Czy jest jakiś podział, jeśli chodzi o funkcję, no powiedzmy, świec, no to cywilnego yy, proboszcza, którym ksiądz jest, i proboszcza wojskowego? Na czym polega różnica w funkcjonowaniu?
Czy różnica? No sakramenty sprawuje się te same, te, te, te same.
Tak samo, tak.
No, co jest ciekawe w tej parafii, że są na przykład y, dwa rodzaje ksiąg metrykalnych. Na przykład y, księga chrztów dla parafii cywilnej i dla parafii y, wojskowej.
dla garnizonu. Tak.
Wojskowej tak po kolei wszystkie, wszystkie księgi.
No, nasze spektrum działa, działania wtedy jest trochę szersze, bo nie tylko koncentrujemy się na parafii cywilnej, na takiej klasycznej działalności wśród cywili, ale trzeba właśnie też, tak jak widzicie panowie, jestem w mundurze, przed chwilą byłem na, na odprawie wśród wojska, mhm. Trzeba pójść, pójść do wojska i z tym wojskiem być.
Tak jest. I z tym wojskiem być. Ja się tylko nad jedną rzeczą jeszcze zastanawiam, ciekawostkowo. Troszkę, proszę to traktować jako luźną rozmowę, bo stopień podpułkownika to jest, powiedzmy, w hierarchii wojskowej, no może być eta, etap nawet dowódcy pułku, prawda? Stopień podpułkownika. Ksiądz mówił, że przeszedł wszystkie szkolenia wojskowe już jako ksiądz, żeby zostać kapelanem wojskowym. Także te wszystkie tajemnice wojskowe, także dowodzenia, oczywiście zdaję sobie sprawę, że nie w takiej skali, że nie w takiej skali. Trzeba też posiąść. No, księże pułkowniku.
Czy były jakieś elementy szkolenia wynikające z charakteru stopnia wojskowego, dowodzenia i tak dalej?
No trzeba po prostu doskonalić się, przechodzimy kursy.
Mhm.
No tak jak w wojsku teraz, żeby na wyższy stopień przejść, trzeba mieć po prostu kolejny, kolejny kurs, kolejne ćwiczenia. To tak samo jest w duszpasterstwie wojskowym.
Tak, tak. I tak samo jest tutaj.
Przechodzimy różne ćwiczenia. Teraz na przykład też moi młodsi koledzy, wikarzy, przez trzy tygodnie będą gdzieś tam się szkolili. Nie mogę powiedzieć gdzie, bo to
No
Tajemnica
tajemnica wojska.
nieistotne.
wojskowa, <laughs>
Nieistotne.
<laughs> Tajemnica
tak?
<laughs> Nieistotne.
Nie chcemy wiedzieć?
wojs-, wojskowa, wojskowa.
Nie będziemy pytać.
I tak jak mówię, no, pan tu powiedział, podpułkownik to dowódca pułku. No a garnizon, garnizon, e, Poznań, Poznań, Poznań to trochę więcej niż pułk.
Obejmuje pewien zasięg.
Trochę więcej niż pułk, prawda?
<laughs> Trochę
To...
Jacku, my tutaj mówimy o sprawach wojskowych, ale
więcej niż pułk. To...
Tak.
przecież ksiądz jest tutaj przede wszystkim także i proboszczem w określonym, tak, duszpasterzem w określonym środowisku, w określonym otoczeniu.
Duszpasterzem.
I tutaj muszę powiedzieć, że jestem no, pełen uznania dla warunków, jakie stworzono księdzu, bo jednak to jest kościół o określonym charakterze, zbudowany w latach tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt pięć, według projektu Ottona Hirta, kilka lat później dobudowano wieżę. Kościół ewangelicki, ale który ma swoją atmosferę, swój charakter. Jak myśmy tutaj z Jackiem przed chwilą weszli, to poczuliśmy się jak w starej świątyni, wczesnogotyckiej świątyni niemieckiej, z charakterystycznym stropem, z charakterystycznymi emporami.
Tak.
Nic tutaj nie zostało zniszczone, zlikwidowane. Wchodzimy od razu do kościoła, w którym się przenosimy o kilkaset lat wstecz.
Tak.
To się czuje, tę atmosferę się tutaj czuje. Jeżeli teraz tę atmosferę typową dla tego kościoła połączymy z mundurem, z wojskiem, no w końcu instytucją, która była silnie związana z różnymi epokami, mamy tutaj pewną taką logiczną całość.
Tak.
Także na swój sposób można by księdzu zazdrościć tych warunków działania.
A dziękuję bardzo.
<laughs> Dzięki.
Ksiądz powiedział o księdzu wikarym. Z tego, co Marek przed chwilą powiedział, no należy to wszystko ogarnąć. Czy to tylko jednego księdza wikarego tutaj ksiądz ma na tą No właśnie, bo to, to jest...
Nie, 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 nie. Tu, tu mam trzech księży wikarych, tylko każdy, można powiedzieć, zajmuje się czymś innym. Jeden jest moim pomocnikiem, czyli jest stricte kapelanem wojskowym.
Tak.
Drugi jest od służby celnej, to jest też ciekawe. Służba, chłopak ma praktycznie jedną czwartą Polski pod sobą
Tak.
No tak.
służb celnych, a trzeci wikary, bo tak jak powiedzieliśmy na początku, że to jest parafia wojskowo-cywilna, jest nominowany tutaj przez księdza biskupa miejscowego, jest, i jest cywil.
Cywil. Jest cywil.
Cywil, cywil zajmuje się tutaj.
Jest cywil, ale powoli go uwojskowiamy.
<laughs> Żeby nie zapomniał pewnych spraw.
<laughs> Meldować.
No. Tak.
Księże pułkowniku, no cóż nam pozostanie życzyć na, na tej placówce wojskowo-cywilnej sukcesów. Przyznam się, że jak pierwszy raz zobaczyliśmy księdza, to nam ksiądz zaimponował właśnie w tym stroju polowym, z koloratką, no z posturą, w ogóle tak, wszystkim.
No, no. Postura, mundur, to robi, to robi wrażenie.
To robi wrażenie i to robi bardzo sympatyczne wrażenie, oby takie sympatyczne wrażenie tylko w czasach pokoju spotykało księdza w swojej pracy, w czasie pracy duszpasterskiej i tej stricte wojskowej.
Ważne, w czasie pokoju, żeby nie trzeba było gdzie kiedy indziej.
No, dziękuję bardzo i jak najczęściej zapraszam tutaj w progi świątyni garnizonowej w Poznaniu. W Poznaniu.
Dziękujemy.
Dziękujemy.